Zagadka. Co jest najlepszą i jednocześnie najgorszą rzeczą na świecie? Święta. A w zasadzie to prezenty. Pal licho, jeśli ty lub twoi bliscy macie jakieś w miarę normalne zainteresowania. To nie ma problemu. Gorzej, jeżeli interesujesz się baseballem, to już w ogóle masz przerąbane. Co kupić osobie, która interesuje się baseballem? Okazuje się, że sytuacja wcale nie jest taka beznadziejna i postaramy się pomóc. Magia świąt! A mówiąc postaramy się, mam na myśli siebie i Piotrka z Baseball Outlet. Piotrek specjalnie dla Was przygotował małą prezentową rozpiskę w różnych kategoriach cenowych. Ja kilka rzeczy dorzucę od siebie i zaczynamy od kategorii do 100 zł. Czy słyszałeś kiedyś o czymś takim jak figurki Funko? Nawet jeśli nie słyszałeś, no to na pewno widziałeś, bo teraz są wszędzie. Są to figurki, które przedstawiają znane postacie ze świata show biznesu i nie tylko. Aktorzy, muzycy, postacie z filmów, komiksów i wiele, wiele innych. Trzeba przyznać, że są naprawdę dobrze wykonane i bardzo dobrze wyglądają na półce. Dobra, ale po co figurki muzyków fanom baseballu? No właśnie, musicie wiedzieć, że kolekcja figurek Funko jest naprawdę ogromna i mierzy się w grubych tysiącach. Więc dla baseballistów też coś się znajdzie. Zresztą, patrzcie. Kojarzycie film Major League? A no właśnie. W Baseball Outlet również takie figurki możecie dostać i nie tylko z filmu Major League, ale na przykład z filmu Ich własna liga z Tomem Hanksem i Madonną. O, to jest Tom Hanks. Dobra, filmy filmami, ale być może twoje dziecko, a prędzej ty, chciałoby figurkę prawdziwego zawodnika z MLB. Tu też nie ma problemu. W ofercie są tacy zawodnicy jak Javi Baez, Ketel Marte, Seager, Alonso, no można przebierać i wybierać. A cena, którą tu widzicie, to 90 zł. Taka cena jest w niedzielę, czyli wtedy, kiedy to nagrywam i być może wtedy wypuszczę ten odcinek, ale mocno sugeruję sprawdzić ceny na początku tygodnia, bo coś słyszałem, że ma być jakaś promocja. Figurki to świetna rzecz, ale być może wolisz coś bardziej praktycznego, coś co można założyć na głowę, na przykład czapki baseballowe. Proszę bardzo, cena 112,50, ale tak jak w przypadku figurek, polecam sprawdzić aktualne ceny. A czapki jakich klubów możemy dostać? To w sumie w większości nawet Cleveland Guardians, ale jedną Mikołaj mi zarezerwował, więc nie rozpychajcie się. Sporo oferta i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Czapka zimowa również się znajdzie i czapka na wyjazd zagraniczny również, a w sumie to chyba jest kapelusz. Dobra, były figurki, były czapki, ale być może twoje dziecko jest fanem drużyny New York Yankees. Oby nie, ale tak może być. No to jeszcze jedna ciekawa propozycja, rękawica baseballowa. Dziecięca rękawica firmy Wilson, bardzo ładne logo i w sumie jest to prezent dla każdego fana nowojorskiej drużyny. A jeżeli jesteś po drugiej stronie barykady, czyli kibicujesz Red Sox, no to proszę uprzejmie, taki sam model, taka sama firma. Za to logo jest oczywiście drużyny Boston Red Sox. A może chciałbyś mieć prezent, który zmusi cię do ruchu? Jest jedna bardzo fajna opcja, taki oto zestawik. Plastikowy kij i piłka. Może nie będę tłumaczyć, co to dokładnie jest, a po prostu puszczę filmik.
W przyszłym roku sam to przetestuję. Tyle propozycji od Piotrka w tej kategorii cenowej, a ja dorzucę od siebie jeszcze dwie propozycje. Przede wszystkim pamiątkowy mini kij twojej ulubionej drużyny. Bardzo fajna pamiątka dla fana MLB. A kolejna rzecz to Rawlings Glove Breaking Kit. Jest to zestaw, który pomoże Ci ukształtować Twoją nową rękawicę. Wiadomo, jak to jest z rękawicami, te lepsze zaraz po zakupie są sztywne i nieułożone. W tym zestawie mamy specjalny olejek zmiękczający skórę, dużą piłkę, którą wkładamy po zabiegu w rękawicę i taśmę, którą obwiązujemy rękawicę. I po takich zabiegach będzie się grało o wiele lepiej i przyjemniej. Czas na propozycję do 200 zł. Baseballowy plecak. Mówiąc baseballowy, nie mam na myśli, że ma jakieś logo Dodgersów, a jest to po prostu plecak przeznaczony do przenoszenia twojego treningowego czy meczowego sprzętu. Producent Louisville Slugger, możliwość włożenia dwóch kijów, specjalny haczyk do powieszenia plecaka na siatce. Nawet jeśli nie grasz w baseball, to taki plecak to jest dobra rzecz. Ja mam trochę inny model, ale ten plecak służy mi do wszystkiego, a zwłaszcza do pracy. A ciuchów do pracy muszę sporo włożyć, pojemność na plus, polecam. Dobra, mamy plecak, w który można włożyć kije, to co powiecie na kij? Na przykład marki Louisville Slugger, fajne logo MLB. W opisie mamy informację, że jest on przeznaczony głównie na treningi, ale mój kolega od kilku lat gra takim modelem mecze i jeszcze go nie połamał, więc o czymś to świadczy. Mamy oczywiście różne rozmiary od 32 do 34. I ostatnia, najbardziej tajemnicza propozycja. Mystery Box. To jest w ogóle absolutna nowość. Mamy tu dwie opcje, droższą i tańszą. Ta droższa to koszt 450 zł, tańsza 225. Weźmy tą droższą z ciekawości i przeczytajmy opis. Wybierz rozmiar ubrania, który nosisz. Wartość pakietu gwarantowana od 225 do 675 zł. Produkt zawiera specjalnie przygotowaną przez nas niespodziankę, w skład której mogą wchodzić wszystkie produkty z naszego sklepu. Powiem Wam szczerze, że właśnie na coś takiego czekałem. Czyli w tym pudełku może być tak naprawdę wszystko w danej kategorii cenowej, w danym zakresie cenowym. Na przykład koszulka, czapka, kij, rękawica, nie mam pojęcia. Nie wiem dokładnie, jak to działa, ale ja chyba jeszcze bym przy zamówieniu dopisał coś o sobie. Na przykład: cześć, nie gram w baseball, jestem tylko fanem MLB i zamówiłem Mystery Box. Bardzo nie lubię Jankesów. Tak strzelam, ale po takim opisie to nie sądzę, że Piotrek mi władował kij Jankesów, czapkę Jankesów i koszulkę Jankesów. Ciekawa sprawa i w przyszłym roku na pewno taki zestawik zamówię i zrobię unboxing. Na początku filmu mówiłem coś o magii świąt. Magia świąt! A no właśnie, kod rabatowy do Baseball Outlet 10% o nazwie BIIH. Ważny do końca tego roku. Cóż, mam nadzieję, że Mikołaj w tym roku dopisze i między innymi tego Wam życzę, drodzy widzowie, zdrowych, wesołych i pogodnych świąt, a my widzimy się już wkrótce, być może jeszcze w tym roku. Wszystkiego dobrego, na razie.